Ostatnio wróciła królewska passa, no i powiem wam, że zaczynamy dzisiaj takim mocnym standardzikiem, ale na dwie osoby. W ostatnim odcinku mówiłem, że teraz gram sobie ostrożnie, spokojnie na dwie osoby, batelki na trzy to tak jakiś underek na procentówach, ale jednak e, no batelki to na dwie. Na dwie osoby, ponieważ będziemy mieli większą szansę to zgarnąć. No i zobaczmy, ta batelka, powiem wam, jest mocarna. E, dałem zwykłe skrzynki na Jesterze, więc liczymy tak naprawdę głównie na kosy i rękawiczki, bo dałem tutaj skrzyneczkę Broken Fang, no i tutaj możemy trafić rękawiczki. Jak na razie, no zaczynamy bardzo słabo. Zaczynamy bardzo słabo i Michael właśnie teraz tym Pepe Bisonem wychodzi na prowadzenie, a mi przyleciała kosa, a w skrzyni Dreams and Nightmare są do trafienia motylki. Mamy Famasa, no jestem ciekawy, zobaczcie to, że na pięć skrzynek na razie nic konkretnego nie wleciało. Pamiętajcie, że nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, ehm, no i nie zapowiada się to dobrze. Ja pierdolę, no mi przeleciało, a mu wleciały glowsiki, ale na szczęście Broken Fangi. I mi znowu glowsy przeleciały. No może Howling. Nie ma Howlinga, jeszcze po drodze jest Gigabuła, a na końcu Bravo Case na Jesterku. O kuźwa. Nie za dobrze, zobaczmy, Gigabuła może Karambit? A W P Wildfire jeszcze dla Michaela. Może procentowa to jest ta dwa procent. Nie dała nic, no i dobra, brawo Case. Albo jakiś Fire Serpent, albo jakaś koska. No i tak jak mówiłem, nie zawsze się wygrywa. E, no i powiem wam tak, ja sprzedałem ostatnio tą M dziewięć. No i nie ma M dziewięć. I powiem tak, Karambit Fade leci na sprzedaż, bo mam Karambita Dopplera Ruby, mam jeszcze M Night, to na razie zostaje, no spróbujemy. Ostatnio z Howla udało się zrobić właśnie Karambita Fade'a i M Night, więc spróbujemy dzisiaj z tego Karambita Fade'a, no polecieć do stówki, bo robimy road to sto k. Zobaczymy, czy wyjdzie. Przypominam w ogóle, że z moim kodzikiem możecie zgarnąć naprawdę kozackie skiny, nie wiem, czy widzieliście, ale no zobaczcie, zadyszkę Paracord, Bowie Knife. Macie jeszcze za osiem Ziko, A W P Wildfire, M K Asimov, A W P Asimov. E, no a dla wariatów, którzy grają za trochę więcej, to za piętnaście kałach Fuel Injector, a za dwie dychy kałach Case Hardened. Pamiętajcie ale, że jest to dla osób chętnych i dla osób pełnoletnich, ponieważ strona jest dla osób, które ukończyły osiemnasty rok życia. No i nie zachęcam Was do wpłaty, jednak jeśli ktoś miał w planach robić nowe skiny, no to róbcie to na kodzie króla. Żeby zagrać na kodzie króla, klikacie sobie tutaj ten plusik, wpisujecie kodzik vaxes, otrzymujecie darmowe dwa złote, no i plus dziesięć procent do wpłaty. Em, no i dobra. Wiecie co, no kusi mnie, kusi mnie to normalnie sobie tak pyk kliknąć, ale no na razie jeszcze nie. E, pamiętajcie też, że możecie sobie odebrać darmowy prezent, nie musicie nic płacać i może, możecie sobie odebrać darmowy prezent do trzydziestego pierwszego grudnia. Wystarczy, że się zalogujecie. No i klikacie sobie odbierz prezent, ja już mam odebrany, no ale to dla tych, którzy by chcieli odebrać. E, bo wiecie co, walnę Steampunk.
Dobra wymianka. Dobra wymianka, no ja powiem wam, nie no, passa jest naprawdę konkretna, mamy emeczkę Night, drugą, zajebiście. Ostatnio dwie emeczki Night na szerdzie były trafione z jednej skrzyni, więc naprawdę dobrze. Howling. Zobaczmy Howlinga. Jakby tutaj nam dało stickerek za szóstkę, to kuźwa, skusiłbym się otworzyć tą nową skrzyneczkę na Jesterze, ale jeszcze myślę nie. I tak myślę. A może spróbujemy? Ile? dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Dobra, trzy. Zobaczmy. Overpass Collection. Uuu, nie mamy nic. Tutaj Zeusik, Zeusik to trzeci najlepszy traf. Tutaj kałaszek przeleciał. Dobra, jeszcze trzy otworzę, lecimy po kałaszka. Mamy dwa kałaszki. No mamy dwa kałaszki. To było dobre trafienie. Tego Minimal Weara sobie zostawię, bo on może być w sumie ciekawy. No i z dwóch kolejnych mamy dwie berety i niestety tylko gloczka, ale i tak dwa kałaszki wpadły, więc myślę, że można odpuścić. I spróbujmy jeszcze trafić sobie emeczkę Fade. Kałaszka już trafiłem. Ja pitole, jakbym dwie emeczki Fade trafił, byłoby super, ale mamy od razu najlepszy traf. Mamy emeczkę Fade, też zostawiam. A zobaczmy jeszcze dwie. No tutaj mamy M P dziewięć, to jest niby piąty najlepszy drop, ale M P dziewięć nie będzie jakoś... No, nie będzie jakieś ciekawe, nie będzie też dużo warte. Zobaczmy jeszcze dwie. Mamy U S P K. Ten Galil jest w ogóle zajebisty, miałem go i jest naprawdę spoko. A przyspieszmy. Dwie. Oj, śmieci. No, śmieci. Śmieci. Dało emeczkę Fade. No mamy Gloczka. Gloczka sobie też zostawię, bo on ciekawie wygląda. A walnijmy sobie weapon case'a jednego na Jesterku. Zobaczmy. Zobaczmy. Mamy kosę, tutaj są zajebiste kosy M dziewięć, karambity, zobaczmy co jebnie. Proszę. To jest śnieć? To jest śnieć. No ale to tak średnio bym powiedział. Karambita nie zostawiam, tylko go sprzedaję. Najlepsze co? M dziewięć Crimson, Karambit Noc w ogóle fabrycznie nowy. Mamy Karambita Fade'a, mamy M dziewięć Fade, tak jak mówiłem. No te skrzynie są naprawdę mocne. No ale Karambit śnieć tak po środku, ej, w sumie. Tak karambit śnieć jest po środku. Mogło być gorzej, bo są tutaj gut knife'y i flipy, więc nie najgorzej. Ej, a jakbym zrobił takiego undera na trzy osoby? I czekajcie, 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 to będzie trzeba przemyśleć. Teraz tak, na sam start myślę, że trzy razy recoil case, tutaj są do trafienia Sport Glovesy, slingshoty. Damy ultra case'a tak po taniości, damy jeszcze plug case'a i neonika, to na start. To na starcik i damy tak, steampunka. No może wleci jeszcze jedna emeczka night, damy to, damy howlinga.
I w sumie, ej, ten, ten Overpass jeden, myślę, że można by go wrzucić, tego Sportsfielda również. No i jeszcze tak na dobitkę przykładowo Rattles. I chciałem dać jakąś skrzynię i teraz nie wiem, jaką ja chciałem w ogóle dać skrzynię. Teraz nie wiem, czy chciałem dać All Star Case'a? Nie, no nie chciałem dać All Star Case'a. Chciałem dać Weapona albo Bravo. Dobra, już wiem. Bravo Case, Weapon Case. Kuźwa, no trochę to będzie. No tego Party Popa też bym wrzucił najlepiej. I jakbym dał to? Coś bym musiał jeszcze zabrać. No jakbym zabrał po jednej z tych, dziewięć czterysta, no taką battle mogę zrobić. To teraz tak myślę, czy to robić na trzech. Głównie chcę to zrobić na trzech ze względu na te zwykłe skrzynie, czyli Recoil, Dreams and Nightmare, Bravo Case, Weapon Case. No mam niby emeczkę Night, no ale to była dobra wymianka i szkoda by było teraz przegrać. I jednak taki underek. Albo standardzik. Wiecie co? Standardzik. Tak myślę, że jebniemy standardzika, bo ostatnio Szerdzik oddał i ta skrzynia dała dwie emeczki Night, chociaż przed chwilą w sumie z początku odcinka też ją trafiłem z tej skrzyni, więc wątpię, że mi ją teraz znowu da. Dobra, nie no, lecimy za ciosem Underek. Dobra, Underek, Underek, Underek. Mam nadzieję, że... Oj, że to nie będzie głupi pomysł. Dobra, zobaczmy. Rosso Emily, no dodam boty, dodam boty. No jestem ciekawy. Pierwsza skrzynia to będzie wróżba. No, jak to jest wróżba tej batelki, to naprawdę zapowiada się zajebiście. Zobaczmy, no zobaczmy, jestem ciekaw. Na razie jest dobrze, ułożyło się pode mnie. O, jakby tutaj A W P i ta emeczka gracz wpadła, byłoby lepiej. No ale zobaczmy, jeszcze jedna szansa. No obrzyn, ale to nie jest jakoś mega dużo. Plug case, Bowie dla Rosso. No nie ma Bowieka. Ktoś fajnie by było, jakby ktoś już odleciał, wiecie, jakby trafił coś fajnego. Guta nie ma, no i tutaj, jak ktoś trafi emeczkę Night, no to już odpada z tej batelki. Nie ma emeczki Night, jest kałaszek Fuel Injector, więc Rosso już ma dosyć sporo. Kuźwa, tam dwie kostki mu przeleciały. O i naklejki też nie ma, wam powiem, na razie jest średnio. I to bardzo średnio. Bo to jest naprawdę droga batelka, a nic nie wpadło fajnego. Rattles? O kurwa. Ej, tu może być totalna lipa. No P dziewięćdziesiąt tutaj niby spoko, ale Emily, Emily. No, wychodzimy na prowadzenie, ale musi coś dać z tych dwóch ostatnich jeszcze.
No to jest batelka na trzech. Ona kosztowała mnie naprawdę sporo, a najlepsze co tutaj mam to P dziewięćdziesiąt Emerald Dragon fabrycznie nowy. No jak widzicie, nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. Można trafić naprawdę totalne śmieci. I powiem tak, emeczka Fade do sprzedania, kałacha zostawiam, to, emecz, to na razie zostaje w sumie. Ten gloczek, a gloczka też zostawię, bo ten gloczek ładnie wygląda. I walnijmy jeszcze tego Party Poppera na Jesterze, zobaczmy. Oj, Point Disarray. No tak jak mówię, nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. Najlepsze przedmioty to mamy tutaj fajne trzy karambiciki, które niestety, ale nie wpadły. Zobaczmy jeszcze tą skrzyneczkę na Jesterze, otworzę trzy. No tutaj spoko, szczerze mówiąc spoko. Chociaż jakby to wpadło po prawej, byłoby chyba lepiej, jednak emeczka Fade, mamy talonika, to było dobre otwarcie, a jeszcze dwie? No tutaj już niestety gorsze, talon po lewej, emeczka Fade po prawej, te dwa skinki przed chwilą trafiłem, ale jeszcze jedną sobie otworzę, zobaczmy. Uuu, jaka headshot, no jak widzieliście, trzy pierwsze naprawdę ładnie dały, no ale już kolejne niestety nie, a zobaczmy jeszcze tą skrzynię na buście. Pierwsze trzy, no, Kałach Outsiders. Tutaj jakieś trzy kałaszki, ale dosyć słabe. A W P Wildfire to jest nawet dobry drop. Kałach Minimal Wear Nightwish. Znowu A W P Wildfire i emeczka Black Lotus. Ta emeczka naprawdę świetnie wygląda w grze. Nightwish. Znowu Black Lotus. Ej, powiem wam, że ta skrzynia naprawdę fajna. A zobaczymy jeszcze tą na buście. Otworzę trzy razy, ale normalnie. No mamy Gloczka. Dwa razy i mamy Digla. Digl chyba dobry stan. Field tested. No to średnio. A jeszcze trzy. No dwie emeczki Vaporwave. Ona jest wysoko. No dosyć jest wysoko i w sumie to jest nawet fajny traf. A jeszcze jedna, zobaczmy. No mamy niestety S S G. I wiecie co? Chociaż mam jeszcze chyba sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, sto trzydzieści osiem. Mogę jeszcze chyba sobie... Mogę wziąć jeszcze to. Wymieniam punkty. siedem osiemset. No nie, no chyba tego nie zrobię, bo ile ona kosztuje na Jesterze? O kurwa. A Dragon Lorka? O kurwa. Tu jest do trafienia Dragon Lorka, ale w suwenirze Battle Scarred. Ona jest na stronie? Okej, już wiem dlaczego ona jest do trafienia, bo ona jest na stronie. Ona jest na stronie.
Ale szczerze, szkoda mi tego kałacha, nie? Szkoda mi trochę tego kałacha, bo jest fajny, ale dobra, ja sobie tego kałacha sprzedam. Najwyżej później wymienię sobie emeczkę Night na tego kałacha, też będzie git. Powiem jeszcze tyle, dzisiaj do wygrania macie tego kałaszka The Outsiders, on zajebiście wygląda, podobny do Fire Serpenta, jedynie bardziej jasny. Żeby wygrać kałacha, musisz zostawić, ale standardowo łapeczka w górę, dzisiaj trzy łapeczki, złotóweczka i dwadzieścia pięć groszy do rozdania w kolejnym odcinku. Dodatkowo musisz mieć suba u mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam, nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie. E, I dzisiaj w komentarzu, kurczę, wie, wiecie co, dzisiaj update, e, czy masz kosę? Czy masz kosę w C S? Po prostu robimy mały update'ik, kiedyś was o to pytałem, ale może ktoś sobie sprezentował na święta kosę i po prostu piszesz mam kosę, jeśli masz, to napisz też jaką, a jeśli nie masz, no to piszesz nie mam kosy. I wiecie co? To otworzę na Jesterze, ale w przyszłym odcinku. To by było na tyle. Na razie.